I na koniec, oczywiście za chwilę będą pytania z Państwa strony, chciałbym Państwa poinformować o bardzo ważnej rzeczy, która będzie miała miejsce w najbliższą sobotę. Tu wspólnie z panem posłem Pawłem Olszewskim uzgodniliśmy, że w sobotę Polska wygra z Czechami wynikiem dwa jeden.
Maciej Knapik, T V N dwadzieścia cztery. Ja chciałem zapytać, jak panowie oceniacie, jak panowie oceniacie rozmowę telefoniczną Władimira Putina z panem Tuskiem? W ogóle sam fakt takiej rozmowy, czy to nie jest przesada ze strony rosyjskiej, no i całą reakcję z strony rosyjskiej na wydarzenia w Warszawie. No i to, że opozycja już w tej chwili mówi, że prowadzimy, prawda, politykę z Rosją na kolanach i powinniśmy z tych kolan wstać.
No nie, znaczy tego typu sformułowania opozycji są absolutnie niedorzeczne, szczególnie biorąc pod uwagę wypowiedzi wielu polityków, głównie z partii, która przez wiele, wiele miesięcy w sposób uporczywy wspierała środowisko pseudokibic-, pseudokibiców z poręczeniami majątkowymi w stosunku do słynnego kibola Starucha, który obecnie siedzi w areszcie, ma postawionych kilka zarzutów. Jeśli chodzi o rozmowę premierów Polski i Rosji, no to jest rzecz zupełnie zrozumiała, naturalna, szczególnie biorąc pod uwagę te informacje, które były publikowane w rosyjskich mediach i niepokój, który mógł się obudzić. Natomiast nie ma co ukrywać, że działania służb, działania policji były działaniami bardzo sprawnymi, dzięki czemu ta impreza, ten mecz Polska-Rosja przebiegał stosunkowo spokojnie. Mieliśmy do czynienia z incydentami, a nie z masową rozróbą, do której mogłoby teoretycznie dojść.